Far away another day, simple things will come my way. It'll be worth it, stay with me. They will drag us in the dirt.
Ziomy, właśnie ten film nie powstał bez powodu, bo dwudziestego siódmego kwietnia w Warszawie, w hali Torwar właśnie będzie największy event związany z Minecraftem do tej pory chyba w historii Polski. I jeszcze do tego to będzie turniej z Minecrafta, gdzie będzie walka o pieniądze, będzie walka o kasę, o wygraną. Będzie totalnie esportowy event też, więc będzie zajebiście. Od razu wam mówię, musicie tam być, to będzie, nawet żeby doświadczyć i zobaczyć to, bo to będzie pierwszy event takiego rodzaju. Koniecznie, dwudziestego siódmego kwietnia wbijacie, link do biletów macie w opisie, pierwszy link, więc wbijajcie, sprawdźcie, widzimy się tam i nie tylko ja będę, będzie Wojan, będzie Abra, będzie Doknes, będzie Dubiel, będzie Rox i dwadzieścia ponad innych jeszcze youtuberów. I również jak jakiś twórca to ogląda i chce być i chce dostać e, akredytację, to przez stronę też zapraszam, możecie dostać akredytację i widzimy się wszyscy tam. Będą też meet and greety, będzie strefa V R, będzie masa, po prostu masa, masa zajebistych atrakcji. Myślę, że to będzie niezapominalny event. Naprawdę coś, czegoś jeszcze po prostu nie było, więc będzie mega turbo grubo i musicie tam być. Widzimy się i jeszcze do tego będzie tam grać moja drużyna Team Pingwin. Tak, spokojnie, <laughs> wiem, że śmiesznie brzmi, ale kurde, wygląda kozacko. Za niedługo wam wszystko będę już zajawiać na Instagramie. Moją drużynę, moje logo i naszą walkę o trzydzieści tysięcy złotych na tym właśnie turnieju, więc będzie kozacko. Plus, takie sobie dorzucę małe wyzwanko, że jak będziecie na miejscu i moja drużyna wygra, to Golę swoją brodę. I to by było na tyle. Bym był mega wdzięczny, jakbyście polubili, skomentowali, udostępnili ten film, bo naprawdę dużo pracy też weszło w to. Jak widać, takie rzeczy nie powstają łatwo, bardzo rzadko na polskim YouTube też jakieś takie filmy animowane, bo długo zajmuje i dużo kosztują i ciężko są do zrealizowania i dużo ludziom się po prostu nie chce, ale mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Widzimy się na evencie dwudziestego siódmego kwietnia. Zapiszcie datę. Hala Torwar, Warszawa, Minecraft, M C S League kropka net, Minecraft turnieje, link w opisie. Widzimy się.
Like a love song we remake, like a legend of today.